Siema, tu kolejny odcinek z FC 25. Dzisiaj będziemy robili SBC o Rooneya. Paczuszki 8,5 razy 10, może jakieś 8,4 razy 10. No i zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy może o pokazaniu składa, jak kogoś nie było na ostatnim odcinku. Ja poza odcinkiem trafiłem tą bramkarkę panią jakąś Hampton.
Hampton. Trafił nam się jeszcze, jak cofniesz, tak, Suarez nam się trafił.
Suarez.
Wrzuciliśmy do składu jeszcze Thurama, którego mieliśmy. Zatem to chyba wszystko już jest tak, jak było, no nie?
No. Dobra, więc zaczniemy chyba robić paczkę jedną i ten. I Rooneya.
A, jeszcze DHA 9.7 jest, nie?
Ale to trafiliśmy na odcinku chyba.
Aha, no może.
Tak mi się wydaje. Dobra. Mam jakieś tu 8, 4 jakieś, 8, 5, dobra.
W ogóle ten Rooney nam się przyda. Prawdopodobnie będziemy grać nim zamiast chyba Thurama, nie?
Mhm.
A, trafił jeszcze się nam Salah 9.6 Toty. I zastanawiamy się, czy nie zrobić ewolucji z niego na 9.7 i troszeczkę pomieszać, zrobić roszadę, czyli może sprzedać tego Salaha, co mamy wymiennego i wrzucimy tego z ewolucji.
No.
Ale to jeszcze zobaczymy.
No. <clears throat>
Do tego też tam jeszcze widziałem trafi. No tam było kilka dobrych trafów. Jest jeszcze ten z Realu
Wini. Ale go przepaliłem.
Vinicius Junior. A, przepaliłeś go.
On kosztuje 20 tysięcy, to.
A. Ale w ogóle jakieś w ewolucjach też możemy zrobić karty na 9.8.
Aha, to jest Centurion.
Skoczyło?
Dobra. Nie.
Nie, nic nie ma.
Centurion to będzie nic.
Centurion to jest, oznacza nic, tak?
Mhm. Najlepsze są tocy, tylko i futisy.
Jeszcze moglibyśmy... No dobra, ja się uparłem, wiem, uparłem się na tę ewolucję, gadam tylko o tych ewolucjach, ewolucje, ewolucje. Ale jeszcze tam parę kart było takich dobrych, które można by było zrobić.
No.
Eusebio 9.8 mógł być. Już teraz nie pamiętam, musiałbym się tam włączyć.
No. No wszystkie 9-6.
No.
Ribery chyba też.
A, trafiłeś Neto jeszcze.
A, Palmera można zrobić takiego 9-8.
I Neto trafiłeś i też się zastanawiałeś, czy nie zrobić 9.8. Tego Portugalczyka, nie?
No. Można go.
9.8, ale jeszcze ktoś tam był też. Właśnie na tej pozycji, na tej prawym PP.
Nie wiem.
Prawy pomocnik. Zastanawiałeś się albo Neto, albo ktoś tam drugi. Chyba ten Salah to był.
Może.
Ej, masz tych kart teraz, nie? Mamy w tym klubie teraz tych kart, co?
No.
No, nawet powiem ci, że sporo.
<clears throat> Dobra. Szybko. Na razie będziemy robić ten SBC, potem jak już te karty trochę tak mniej będziemy mieli, to paczuszki. Dobra, zostały nam dwa składy do Rooneya już, więc wam pokażemy ich. Które? O, tu to co trzeba. To kupimy, czy mamy jakiegoś tam? Trzeba kupić tosika. Bierzemy. Dobra. Teraz mamy już. Kupiliśmy 90. No to jakąś specjalną kartę sobie weźmiemy. Okej, tak. Dobra, te 90. Cristiano Ronaldo tata mamy. Widzisz? Ronaldo.
Ale to jest 90 Ronaldo tylko.
No. Mamy.
Mieliśmy jakiego...
<gasps> Ajaj.
No.
A ten Neymar to on chyba coś kosztuje. Czekaj, wezmę Martineza jeszcze. Neymar, bo ja go trafiłem, on coś kosztuje. 100 tysięcy. Ale on do ewolucji pasuje jakiś, tylko zostawię, okej?
Może ten, jakieś ewolucje tam też jeszcze były. Bo trafiłeś teraz z Viniciusa, tak? A tam była ewolucja Viniciusa na 9,7, a teraz masz 9,8, prawda?
Pokażę teraz.
To lepsze, nie?
No, poza odcinkiem sobie otworzyłem player picka i jedną paczkę 8 5 razy 10. Pokażę najpierw wam. Ostatni składzik w ogóle już został. Tu mamy Bastoniego 9-8. Możecie sobie zobaczyć. Wezmę. Takie playstyle. Obrona.
Dobra obrona i dobra fizyczność jest.
I wszystko ma na obronę.
Nie, bardzo, no ale fizycznie jest dobry, wiesz?
Złotej. No i Winiego trafiłem.
No, ten Vini też może być ciekawy, nie?
No.
Tempo ma 99.
No musi mieć.
98 driblingu, dobry.
No. No i to samo jest.
No a z tym Rooneyem?
No to robimy go.
No, robimy go.
Za tego. Thurama. Ale musimy zrobić tata.
No, tym Thuramem też mi się dobrze grało.
Musimy zrobić... A, paczkę. Dobra, mamy. Szybko minięcie i kończymy go. Okej.
Dobra, bierzemy SBC. Może tego Eusebio jeszcze zrobimy kiedyś. Teraz.
No, można spróbować. Dobra, na razie zrób tego, zobaczymy.
Okej, co nam zostało? Okej, 9-1-1. Tak. Dobra. Przepalmy tego. 9 dwójki trochę i 9 jedynki. Lewandowskiego mamy tata też. Widzisz?
Widzę, widzę.
No i znowu tego Neymara się.
Co?
Znowu tego Neymara.
Przepal.
A jakaś ewolucja będzie tam fajna z nim? Bo na pewno jest jakaś.
No to zostaw.
Dobra. Mamy zrobionego, tato.
No dobra, no to weź go odpalaj.
Wow, ikona FUTTIES. Napadzior. Anglia, ikona.
Wayne Rooney.
Rooney. Manchester United.
O, on ma 99 strzału.
98 karty. Wow.
Można mu coś tam na ten dribbling coś mu dać, nie?
I 5 playstyle.
Może być w miarę się nim grać, zobaczymy.
No.
Wypróbujemy go.
W następnym odcinku będzie jak nim się gra, będziecie widzieli, czy się opłaca. Może już go zrobiliście, no, bo on wygasa o 19, no nie?
Dobra. Dobra, wrzucaj go do składu.
Enza Turama. No i tak się to prezentuje. Jak chcecie kolejne odcinki, zostawiajcie subiki, łapki do góry, żeby was nie minęły kolejne odcinki.
Wszystko, trzymajcie się, cześć.